Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, tutaj Tahmina. Dzisiaj sobie zrobimy czytanie dla bliźniaczych płomieni. To czytanie jest bardzo ogólne, więc nie z każdym będzie rezonowało. Po czytania prywatne zapraszam na mojego maila lub na mojego Facebooka. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające dobrobyt, finanse, rytuały miłosne, rytuały rozświetlające. Po zgłoszenia również zapraszam na mojego maila lub na mojego Facebooka. Nie przedłużając, zaczynamy czytanie. Na początku będziemy sobie sprawdzać ogólną energię waszego bliźniaczego płomienia, po czym sobie będziemy sprawdzać waszą ogólną energię. Oczywiście tutaj energie mogą być zamienne, także proszę sobie to obracać. Proszę sobie pomyśleć o swoim bliźniaczym płomieniu, zwizualizować sobie tą osobę. No i jedziemy, moi drodzy. Ogólna energia dla bliźniaczych płomieni. Ogólna energia dla bliźniaczych płomieni. Powiem Wam tak, u Waszej osoby się jakiś tam trudny czas jest teraz u niej, coś się tam u niej wydarzyło, coś się tam u niej podziało. Widzę tutaj, że ta osoba jest bardzo załamana już od dłuższego czasu. Widzę tutaj, że teraz jest taki bardzo niespokojny czas u tej osoby, ale również ta osoba tutaj może przechodzić transformację, wasz bliźniaczy płomień. Jedziemy dalej, zobaczymy dalej, co nam karty chcą przekazać. Bliźniacze płomienie, bliźniacze płomienie, bliźniacze płomienie. No powiem Wam tak, bardzo dużo ta osoba w głowie siedzi. Bardzo dużo. Możliwe, że ta osoba może mieć jakieś załamanie nerwowe. Depresja raczej nie, ale blisko. Jest załamana nerwowo. Tutaj się... Bardzo ciężka energia, o matko. Ale jedziemy dalej. Tutaj pewne tajemnice mogły wyjść na jaw. Powiem Wam tak, co mi się tutaj pokazuje. Pierwszy scenariusz jest taki, że tutaj między Wami był kontakt, tutaj nawet mogliście się spotykać, tak? I tutaj Wam powiem, że nagle się coś spietruszyło, tutaj mogło dojść do jakiejś takiej wymiany zdań, gdzieś, gdzie tam tą osobę zabolało i również i Was. I bardzo tego tutaj teraz żałuję. Tutaj jest ta cała relacja pod wielkim znakiem zapytania. Powiem Wam, że Tutaj również to wszystko się stało na raz. Tutaj również mi się pokazują sprawy urzędowe, sprawy sądowe dla niektórych. Tutaj ma ta osoba bardzo duży problem. Również możliwe, że ta osoba no, nadużywa troszeczkę używek tutaj, tak? Alkohol, inne takie różne ciekawe rzeczy. Jak najbardziej. Przez to, co się u niej teraz dzieje, ten cały świat tej osoby się wywrócił do góry nogami. I również też bardzo ubolewa nad rozstaniem waszym, bo ja widzę u was bardzo dużą odległość. Myśli o was, nie może spać w nocy, nie może spać, budzi się w nocy. Również tutaj widzę taką obserwację, ale i również jest tutaj oddalenie. Możliwe, że ta osoba gdzieś wyjechała lub po prostu mieszkacie daleko od siebie. Ale bardzo, bardzo wam się tutaj przygląda w mediach, tak? Z lewych profili. Tutaj mogło dojść nawet do blokady, tutaj mogło dojść nawet do zablokowania. Powiem wam tak, ta osoba mimo wszystko wam się bardzo mocno przygląda, żałuje tego waszego rozstania, żałuje tego wszystkiego, co się między wami wydarzyło. Bardzo nad tym ubolewa, bardzo. Tęskni. Ale serce tej osoby jest bardzo niespokojne. Ma was tutaj w sercu ta osoba. Jesteście wy. Chciałaby wyruszyć. I tutaj jest ten ruch. Tutaj mogła między wami stanąć osoba bardzo fałszywa, bardzo toksyczna. To nie musi być nikt ekstra z relacji romantycznej. Dla niektórej tutaj mogło dojść, dla niektórych tutaj do zdrady, tak? Jakieś plotki, zdrady, jak najbardziej. Ale ja uważam, że to nawet mogło być poza, że tak powiem, relacją romantyczną, w sensie, że ktoś trzeci ma was w sercu, ma ogromną chęć nawiązania kontaktu z wami, ma chęć rozpoczęcia wszystkiego od nowa, ma chęć po prostu wykasowania, zrobić po prostu taki twardy reset, tak? Wykasować wszystko ze wspomnień, te negatywne rzeczy, które tam gdzieś was razem dotknęły i po prostu na nowej kartce rozpocząć nowy scenariusz. Jesteście wy tutaj w sercu tej osoby. Wiem, że się powtarzam, przepraszam. <laughs> I jest również strach. Jest również strach na zasadzie, czy wy ją na nowo zechcecie. Bo tutaj troszeczkę za daleko poszło. Tutaj to się już toczy, widzę, no tutaj mamy zegar, tak, w ogólnej energii. To się tutaj może toczyć już od dłuższego czasu, tak? I ta osoba się też tak troszeczkę boi, czy to już nie jest aby za późno. Jest tutaj ego. Ta osoba ma tutaj również ego i boi się. Również to jest strach, że ja się odezwę, zrobię jakiś krok, a wy ją po prostu nie zechcecie, tak? Tutaj również tej osoby serce pragnie się z wami spotkać, pragnie tutaj, serce tej osoby się wyrywa. Wy jesteście szczęściem, wy jesteście kluczem do szczęścia dla tej osoby. Taką bezpieczną przystanią, spełnieniem marzeń po prostu, spełnieniem marzeń. I ta osoba teraz dochodzi do tej osoby to, co się między wami wydarzyło. Czujecie się, jest między wami bardzo silne połączenie i jesteście obydwoje również i chronieni odgórnie. Jest między wami bardzo duże połączenie, wy się czujecie, wy się ściągacie z myślami. Ta osoba się tutaj martwi o tą całą sytuację, bo nie dosyć, że tutaj wy jesteście w sercu, również jest tutaj ten strach. Tutaj jest również ten strach, że to po prostu już przesadziła ta osoba. Ale tutaj widzi gdzieś, stara się, dlaczego was ta osoba obserwuje? Bo stara się wyłapać jakieś światełko w tunelu. Ta osoba się zastanawia, czy wy jesteście do końca sami, czy wy jesteście singlami, czy wy kogoś macie, tak? Czy to już za długo, za długi czas już to po prostu trwa. Stąd tutaj są właśnie te obawy. Transformacja. Ta osoba tutaj przechodzi bardzo dużą transformację. Ta osoba pragnie tego nowego początku z wami. O matko. Powiem wam tak, moi drodzy, wcale się nie zdziwię, jak ta osoba się zbierze w sobie. Zrobi ten krok i po prostu to będzie na takiej zasadzie Że napisze do Was lub zadzwoni i będzie ta osoba się chciała z Wami spotkać. I w momencie, kiedy się z Wami spotka ta osoba, to powiem Wam, że wyjaśni Wam wszystko. Powie Wam wszystko, dlaczego tak się stało, powie Wam o swoich uczuciach, powie Wam, ile Wy dla niej znaczycie. Przyjdzie do Was jak właśnie taki, no taki szczeniak, tak? Taki. No właśnie. No właśnie, tutaj troszeczkę nie tą drogę wybrała ta osoba, nie tą drogę, ale tak miało być, bo ta osoba coś musiała przepracować. Ta osoba po prostu musiała was stracić, żeby zrozumieć, ile wy dla niej znaczycie i kim wy jesteście w życiu tej osoby, tak? Powiem wam tak, mimo wszystko pokazuje mi się tutaj nowy początek. Nowy początek mam tutaj w kilku kartach. Nowy początek. Ta osoba do was przyjdzie, będzie chciała u was tej jeszcze jednej szansy, ale bardzo się boi. Bardzo się boi, bo wie, że spietruszyła po całości po bandzie, no to już poleciało grubo. Oczywiście bardzo dużo od was będzie zależało, co wy zrobicie z tym fantem. Czy wy przeanalizujecie sobie wszystko i powiecie, no dobra, każdy zasługuje na drugą szansę, czy wy po prostu powiecie, dosyć, starczy, starczy tego dobrego, ale tutaj będzie takie domknięcie drzwi. Tutaj będzie takie domknięcie drzwi z rozpoczęciem wszystkiego na nowo lub zamknięcie tego tematu definitywnie. Zobaczymy, co się u Was będzie działo. Ja sobie zobaczę u Was energię. Ogólna energia Wasza. Ogólna energia Wasza. Uuu. Co to u Was tutaj wypadło? Mhm. Wy tutaj bardzo dużo siedzicie w głowie, Wy tutaj manifestujecie, Wy tutaj się zastanawiacie, co tutaj poszło nie tak i dlaczego tak to się potoczyło. Szukacie również informacji, również tutaj zwracacie uwagę na swoje sny, na znaki, które gdzieś tam Wszechświat Wam daje, tak? Ale tutaj Wszechświat Was po prostu przygotowuje do tego. Tutaj jest taka, Wszechświat Wam po prostu komunikuje, że coś się wydarzy. Zresztą Wy też to czujecie.
A do Was, moi kochani, przychodzi jakieś szczęście, kończy się u Was jakaś karma, kończy się u Was tutaj jakiś trudny czas. Moi drodzy, powiem Wam tak, ja widzę tutaj, że Wy bardzo mocno się tutaj skupiliście na swojej pracy, na swoich finansach, na tym, co Was tutaj otacza wokoło. Wy tutaj gdzieś tam myślicie o tej osobie, tak? Również Was tam gdzieś tam ściąga myślami ten Wasz bliźniaczy płomień, ale ja mam tutaj takie wrażenie, że Wy macie w sobie taki spokój. Taki spokój, bo Wy gdzieś tam to wewnętrznie czujecie, że coś się tam dzieje u tej osoby, że coś jest nie tak, ale Wy jesteście mimo wszystko spokojni. Wy tutaj po prostu się zajęliście sobą, to co Was tam otacza wokół siebie, tak, wokół Was, praca, dom, tak, rodzina i w ogóle. Ale przychodzą do Was jakieś informacje i to bardzo szybko do Was przychodzą informacje, gdzie po prostu tutaj u Was coś runie, po prostu pozmiata Was, wy po prostu wyskoczycie z kapci. To, co do Was tutaj dotrze. Tutaj widzę bardzo duże szczęście, zakończenie jakiegoś trudnego etapu. Tutaj coś przepracowaliście i tutaj do Was idzie to spełnienie marzeń. W ogóle nie dosyć, że to jest Wasz bliźniaczy płomień, to jeszcze to jest karma, to jest karmiczna relacja, czyli naprawdę no, ciężka sprawa. Powiem Wam, moi kochani, ale to u Was tutaj się kończy taki ten trudny etap, takie te zamartwianie się, to się u Was kończy, to już odchodzi do lamusa, a przychodzi do Was takiego, do Was przychodzi coś takiego jak spokój, jak szczęście, radość. Takie coś do Was tutaj przychodzi. Zobaczymy dalej. Tutaj mi się wydaje, że Wy już tutaj przeszliście tą transformację, a teraz wasz bliźniaczy płomień przechodzi. Okej. I powiem Wam teraz tak, Wy się zastanawiacie, czy ta osoba kogoś nie ma, skoro się tak zachowuje. Tutaj u Was mi się pokazuje jakiś ruch. Ale dalej.
Powiem Wam tak, mam tutaj takie, odnoszę takie wrażenie, że Wy gdzieś się spotkacie, możecie się gdzieś spotkać gdzieś w miejscu publicznym, możecie się gdzieś spotkać przez przypadek, może ta osoba, tak jak powiedziałam, się z Wami skontaktować i to będzie nagle. I tutaj dojdzie do spotkania, to do Was przychodzi. W ogóle to ja mam takie poczucie tutaj w tych kartach, że na tym spotkaniu się bardzo dużo wyjaśni. I dla Was to będzie taki szok, bo Wy tutaj zakładaliście gdzieś tam w podświadomości, gdzieś tam głęboko mogliście tutaj sobie myśleć, że ta osoba już po prostu kogoś ma, że ta osoba po prostu już ma rodzinę, tak, że kogoś tam z kimś się tam spotyka i układa sobie życie. A tutaj no nie do końca, bo cały, cały czas ma Was w sercu. I ja tutaj widzę, moi kochani, że na tym spotkaniu, gdzie się tutaj spotkacie, będzie wyjaśnienie, wyjdą wszystkie tajemnice na jaw. Tutaj w końcu się dowiecie, dlaczego tak się stało, co się dzieje. Ta osoba Wam powie o swoich problemach, ta osoba Wam tutaj powie, co się u niej dzieje. I będzie Was prosiła o pomoc. Oczywiście tutaj dużo będzie od Was zależało, czy Wy się na to zgodzicie, czy też nie, ale pokazuje mi się tutaj nawet i możliwe wspólne zamieszkanie, obranie nowego kierunku, przeprowadzka. Będziecie mogli się przeprowadzić do innego miasta, do innego kraju, nawet jeśli to wchodzi w ogóle w rachubę, bo mam tutaj daleką podróż, ale spotkanie. Przede wszystkim najpierw mi się pokazuje tutaj spotkanie, kontakt, na zasadzie cześć, jesteś w domu, lub czy możemy się spotkać, tak? To już nie będzie takie owijanie w bawełnę, tutaj już będą takie konkrety. Ale spotkanie mi się bardzo mocno mi się pokazało tutaj spotkanie. Możliwe, że razem pracujecie, tak? Lub po prostu gdzieś mieszkacie w jednym mieście, tak? Że tutaj jest możliwe to spotkanie. No i przychodzi do Was tutaj ta wiadomość, przychodzi tutaj do Was ta oferta spotkania, przychodzi tutaj, przychodzi. Mało tego Wam powiem, że ta osoba się weźmie w garść. No, nabiał wyrośnie po prostu tej osobie, tak? Jeśli oglądają mnie kobiety, jeśli mężczyźni, no to podobnie. <laughs> W końcu się zdecyduje ta osoba na konkretną rozmowę z Wami. No i cóż, no powiem Wam tak, powiem Wam o swoich uczuciach, powiem Wam ta osoba, ile jesteście dla niej, kim Wy jesteście w jej życiu, tak? Tutaj będzie wyjaśnienie pewnej sytuacji, przeprosi Was, przeprosiny mi się tutaj pokazują, jak i również no, dla mnie, no to jest Przeszłość, powrót do przeszłości. No tutaj ta osoba będzie chciała się z wami zejść, tak? Będzie chciała tutaj od was nowej szansy. Ale ja widzę tutaj, że pałeczka stoi po waszej stronie. Że wy tutaj, że tak powiem, będziecie, no wy tutaj będziecie rządzić, tak? Czy wy chcecie tego, czy też nie. Tutaj, tak jak powiedziałam, tutaj moim zdaniem jest takie, że tutaj brały osoby trzecie udział w tym całym cyrku. Niekoniecznie z relacji romantycznej, tak jak mówię, tutaj mogły być jakieś plotki, mogły być tutaj jakieś oszczerstwa, jakieś kłamstwa, gdzie po prostu no, ta osoba tak zrobiła, jak zrobiła. Jakaś forma manipulacji tutaj była ze strony tej osoby, ktoś kogoś manipulował, tego waszego bliźniaczego płomienia, tak, na was, buntował po prostu. Ale ta osoba po prostu przychodzi do was, chce do was przyjść w pokojowych zamiarach, bo gdzieś to tam ciąży tej osobie. To jest taki bardzo duży ciężar, gdzie ta osoba sobie po prostu z tym nie radzi. Nie radzi sobie po prostu i no powiem wam, że no chciałaby z wami tego nowego początku, chciałaby z wami nawet i powiem wam, że rodziny i stabilizacji. Ja uważam, że jak ta osoba teraz przyjdzie do was i będzie chciała tej nowej szansy, no to to już będzie takie naprawdę stabilne. To będzie bardzo stabilny fundament, grunt. Także będziecie mogli coś razem naprawdę tworzyć. W przeszłości to nawet i powiem wam, jakaś współpraca razem, wspólny biznes, ale bardzo mocno mi się tutaj pokazało, że ta osoba jak do was przyjdzie, no to będzie chciała z wami zamieszkać, tak? Już nie będzie chciała was zostawić tak wolno, tylko będzie chciała o was naprawdę zawalczyć, moi drodzy, ale no wszystko leży w waszych rękach. Zobaczymy sobie, jaki macie przekaz od kart. Jaki macie przekaz od kart? Dwie karty wypadły. Muzyka dla manifestacji, aby zmanifestować szybko myśl o swoich pragnieniach, abyś, gdy śpiewasz, nuć lub grasz muzykę. Nucisz lub grasz muzykę, przepraszam, nie dowidzę. A druga karta, uzdrawiające serce. Jesteś potężnym uzdrowicielem. Kontynuuj tę wspaniałą pracę. Piękne karty macie, moi drodzy. No tutaj, tak jak powiedziałam, tutaj dojdzie do uleczenia, do uzdrowienia tej całej sytuacji, która gdzieś tutaj u was się wydarzyła, tak? Także no, ta osoba będzie chciała się z wami tutaj pogodzić jak najbardziej, no bo to ciąży po prostu. Ona czuje wasz ból i to jest na odwrót, tak? Zobaczymy sobie te karty wyroczni na to wszystko.
Uwierz w niemożliwe. No właśnie. Oraz znaki zodiaku sobie zobaczymy, jakie znaki zodiaku tutaj mogą być. Dla bliźniaczych płomieni. Strzelec. Znaki zodiaku dla bliźniaczych płomieni. Znaki zodiaku dla bliźniaczych płomieni. Byk. Bliźnięta. O matko, za dużo kart mi wypadło. Lew. Ryby. Wodnik. A pod spodem mamy barana. Tutaj nam wypadły akurat takie znaki zodiaku, ponieważ bije taka energia z tych kart. Oczywiście możecie mieć wy znak zodiaku taki, jaki wypadł, lub ta druga osoba. Ewentualnie możecie mieć ascendent akurat, tak? Wy lub ta druga osoba. Ale moi kochani, to jest tylko znak zodiaku. Oczywiście to może być każdy inny, to jest tylko energia z kart, więc dlatego takie wypadły. Moi drodzy, także tak jak powiedziałam, wszystko leży w waszych rękach. Życzę wam spokojnego dnia, miłego dnia przede wszystkim. Jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, a spodobało Ci się moje czytanie, rezonuje z Tobą, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz subskrypcję. Moi drodzy, chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę. Naprawdę to dodaje mi bardzo dużej takiej motywacji oraz chęci do działania. Jesteście naprawdę cudowni. No i cóż, kiedy dobijemy do 5000, zrobimy live'a. Będzie można zadać pytanie do moich kart. Będzie mi bardzo miło. No i jeśli oglądacie mnie w dzień, życzę Wam cudownego dzionka. Jeśli oglądacie mnie wieczorem, życzę Wam spokojnej nocy. A my się usłyszymy w następnym czytaniu. Pozdrawiam. Pa, pa.